Rusza szósta letnia rywalizacja instalatorów. Ja się nazywam Damian Bil, w imieniu całego zarządu OSFIS chciałbym Was serdecznie powitać. Dzisiaj ruszają nasze zapisy, których możecie dokonywać na stronie stowarzyszenia. Rywalizacja rusza od pierwszego lipca, potrwa do trzydziestego pierwszego sierpnia, czyli całe dwa miesiące wakacyjne mamy na naszą zabawę. Bardzo ważną informacją jest to, że w tym roku rywalizujemy w trzech konkurencjach, czyli biegamy, jeździmy na rowerze i chodzimy, ale w dwóch kategoriach. Pierwszą kategorią jest kategoria dla instalatorów. Tutaj będziemy weryfikować instalatorów, którzy zgłoszą się do rywalizacji. Drugą kategorią będzie kategoria Open dla wszystkich osób związanych z branżą. Także wszystkich serdecznie zapraszamy. Jak wiecie, w tym roku wybraliśmy rozwiązania firmy Under Armour. Są to cztery różne aplikacje: Map My Run, Map My Bike, Map My Walk i Map My Fitness. Bez różnicy, którą aplikację wybierzecie, każda powinna obsłużyć daną rywalizację, nawet jak zapiszemy się do trzech, także z jednego pliku będziemy mogli to zrobić. Aplikację ściągamy na telefon. Jest w języku polskim bardzo prosta w obsłudze, co zaważyło na jej wyborze. Teraz skupię się na kilku takich rzeczach technicznych. Będę chciał z Wami przejść przez krótki tutorial, który dostaniecie na maila zaraz po zarejestrowaniu do rywalizacji. Na ekranie powinno się wyświetlać aplikacja do pobrania, czyli zrzut z ekranu, który nam się, który będzie, będzie się wyświetlał na telefonie. Pobieramy sobie tą aplikację na telefon, nie powinno być z tym żadnych problemów, bez względu na to, czy mamy Androida, czy, czy jakieś produkty Apple. Pobieramy sobie, instalujemy i dołączamy. Ważną sprawą jest to, żeby zarejestrować się adresem e-mail, który był wpisany również do formularza, bo dzisiaj mieliśmy w pierwszym dniu rejestracji mieliśmy delikatny problem, bo pojawiły się maile, które, których w aplikacji jeszcze nie ma, dlatego tutaj musi być pierwsza rejestracja, dopiero później wypełniony formularz i wtedy możemy wysłać zaproszenie. Wpisujemy swoje dane, możemy wpisać wzrost, wagę. Jeżeli chodzi o subskrypcję konta premium, to już zależy do nas, nie musimy tego robić, możemy przejść sobie dalej. Sprawdzamy pocztę. Na naszą pocztę e-mail wpisany wcześniej powinien przyjść link aktywacyjny. Klikamy sobie go, weryfikujemy.
Świetnie, udało się zweryfikować adres e-mail, także mamy zarejestrowane konto, możemy się zalogować. W pierwszym kroku bardzo ważne będzie rozwinięcie tutaj w lewym górnym rogu menu, odszukanie sobie ustawień i ustawienia prywatności. Z tego względu, że musimy być tutaj, udostępnianie profilu powinno być ustawione na znajomych albo dla wszystkich oraz znajdź mnie po adresie e-mail. Musimy sobie to aktywować, jeżeli jest dezaktywowane, z tego względu, że nie będzie możliwości wyszukania. W następnym kroku powinno nam przyjść zaproszenie do znajomych. Akceptujemy od rywalizacji OSFIS. Kiedy już to zrobimy, przechodzimy sobie do rywalizacji. Na dole ekranu będzie taki puchar, wyzwania dla znajomych. Tutaj powinno czekać do na, na nas zaproszenie do rywalizacji. Także klikamy sobie w to. Rywalizacja instalatorów, próba akurat tutaj, ale my będziemy mieli rywalizacja, e, rywalizacja OSFIS, kategoria Instalator Master, dołączanie do wyzwania. Jak widzicie, aplika- obsługa aplikacji jest bardzo prosta. W kilku krokach możemy się zarejestrować, także bierzemy już udział w rywalizacji. Później kilometry zostaną naliczane już automatycznie w momencie, kiedy ona ruszy od pierwszego lipca do trzydziestego pierwszego sierpnia. Ja osobiście służę pomocą. Moje dane kontaktowe znajdziecie i na fan, fanpage'u, na Facebooku rywalizacji i na stronie OSFIS. Także kontaktujcie się. Mam nadzieję, że wszyscy ukończymy tegoroczną rywalizację bez żadnych kontuzji, ze świetnymi humorami. Ja zachęcam do uczciwej rywalizacji i widzimy się na podsumowaniu. Mam nadzieję, że w komplecie i w dużej liczbie.